To nie ta słonina, co od Krzyśka, nie?
No nie.
Siemano! Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Co za wspaniały odcinek znowu. Znowu się przeniesiemy do tych czasów, kiedy jeszcze nie było lodówek. Wiadomo, o co chodzi. Ja czy ja to jestem młody chłop, to ja nie pamiętam, nie? Akurat takich czasów, ale słuchaj, ty to możesz pamiętać.
Ale ja tym bardziej jeszcze młodsza od ciebie. <laughs>
Słuchajcie, było tak, że mm, niedawno był odcinek z kiełbasy, która była y, w słoiki ładowana i w smalcu, a teraz będą kotlety mielone. Oczywiście tu jest słonina dopiero, bo kotletami się zajmiemy nieco później. Najpierw trzeba wytopić smalec. Oczywiście później na jednej części tego smalcu będziemy te kotlety smażyć, ładować w słoiki, pasteryzować i jak będzie szósta wojna światowa, będzie można wtedy, je, oby nie było, nie? Jeść. E, oczywiście będziemy ją mielić, tą słoninę, żeby te skwareczki były nieco drobniejsze. Uu. <laughs> Jakoś sobie poradzę. E, słuchajcie, dwa kilogramy mówiłem?
Nie wiem, wiesz, tak szczerze to się nie słuchałam cię za bardzo.
Nie słuchasz mnie. Dzięki. Mielimy, po zmieleniu na mały ogień wytapiamy smalec. Jak już nam się nieco wytopi, zabieram się za mielone. Patrz. Boże. Złapię, to już ciągnie, nie? O, chwyciło. Widzisz? I tak robimy z całością. Jajko świeżutkie. <laughs> Kolejnym etapem, co?
Wreszcie. Wreszcie.
Tak. Kolejnym etapem będzie namoczenie chleba. Można bułki, ale ja mam chleb, więc namoczę chleb w mleku. Pytałem się ciebie, nie?
Mhm.
Skórki? A jak dajesz bułkę całą, to co? Dobra. Więc ze skórkami. O, porozwalałem ładnie. Dobra, tu sobie wkomponujemy.
Ja myślę, że jakbyś jeszcze z pół bochenka tego chleba dał, to...
Nie, wystarczy tyle. Mięsa oczywiście jest ile, za chwilę wam powiem.
No ale w tym sensie, że za dużo trochę chyba tego chleba.
Nie, co ty. Trzeba, słuchaj, trzeba wypełnić wszystkie braki tym yy, chlebem.
Mhm. No ale to pół bochenka chleba?
Jakie pół bochenka? cztery, pięć.
Pięć kromek chyba.
<laughs> To pół bochenka.
Słuchajcie, mleko niestety krowy jeszcze nie mamy, ale nie wiadomo, co czas przyniesie kiedyś.
No u nas to by się przydała krowa.
No idzie tego mleka.
Tyle mleka po prostu.
Nie jest to żadna reklama mleka, ale Mleczna Dolina zapraszam.
<laughs>
Wiesz co, ja tego mleka użyję później razem z tym wszystkim do wyrabiania farszu, co? Jak myślisz? Doradź mi coś mądrego.
Ale jak do wyrabiania farszu?
Po prostu użyję do... Przeleję to mleko później po, do mięsa, które będzie zmielone.
Żartujesz?
A czemu? Myślisz, myślisz, że jestem...
No pół litra mleka tam wlałeś.
To ci gdzie pół litra, już nie przesadzę.
No co ty mówisz?
Nie no, pół litra. Ten chleb za chwilę nam naciągnie, odstawiamy go na bok. I co teraz? Słuchaj tak. dwa kilogramy. Kilogram szynki, kilogram łopatki, dwa jajka, trzy ząbki czosnku, jedna cebula taka nie za duża, majeranek, pieprz, sól i to tyle. To jest cały skład tych kotletów. Oczywiście <clears throat> kiedyś wiadomo było mięso inne, był chleb inny, mleko inne. Tu jedynie co to mamy swojskie jajka, więc tak to będzie wyglądało. Sitko cztery milimetry, przekładamy ząbki czosnku tam. Później jeszcze ten chleb będzie trzeba sobie przemielić, więc najpierw się zajmiemy cebulą, żeby sobie ją tutaj o, o, właśnie, że ładnie robię, nie?
No tak wiesz.
Dzięki.
Teraz dopiero zauważyłam, że ci się koszulka nie doprała.
Nie dobrała mi się koszulka?
Od tych wczorajszych przebojów.
Wybaczcie. Nie przypominaj mi. Ta koszulka jest do wszystkiego, ale każdy ma swoje ulubione rzeczy, więc musicie mi...
Prana była, co widać po zagnieceniach. <laughs>
Nie przypominaj mi, proszę cię. Słuchajcie, kroimy jedno drugie. Ja sobie kawałek później tego mięsa zostawię do tego, żeby przepchnąć właśnie te, ten chleb.
A to zawsze odwrotnie się robiło.
A ja robię tak. Widzisz?
Chlebem się przepychało.
A ja robię odwrotnie. Więc najpierw tak, czosneczek, który sobie przytrzymam, żeby się nie obryzgało. Czekaj. Czekaj. O! Zaczęło polatywać już. Czyli jest dobrze. Czekaj, momento. Oczywiście ważymy sobie to wszystko z chlebem. Mięso z chlebem, z jajkiem, ze wszystkim już, co będzie dodane oprócz przypraw. I przyprawy sobie przygotujemy na ilość, na całą ilość. Ok? O, okay. Dobra, i mamy mięso, więc tak to robimy z tym mieleniem. Tak, żeby tu za dużo nie wykapało. Jest już namoknięty w mleku. Takie błotko właśnie leci. O.
Dobrze to wyszło. Jeden kawałek mięsa czeka w pogotowiu. Za chwilę ważenie i doprawianie. Słuchajcie, po włożeniu tych jaj, ale to właśnie była różnica. Nie wiem, czy było widać, że to było jajo krucze.
Ale jedno żółtko?
Jedno. Mamy jedną, jedną taką wyjątkową kurę mamy, która znosi jaja cztery iks el.
Ostatnio były dwa. No.
Słuchajcie, z tymi jajami myślę, że razem będzie dwa i pół kilograma, bo tam było tak, że było niezupełnie.
Pół litra mleka wlałeś do chleba.
Nie, no chleb plus cebula plus czosnek, jaja, dwa i pół kilograma. I teraz na te dwa i pół kilograma damy sól. dwadzieścia gramów na jeden kilogram, więc pięćdziesiąt gramów. Tyle sobie też odmierzamy. dwa, dwadzieścia osiem dopiero. trzydzieści siedem, czterdzieści siedem. Ok. Dobra. czterdzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, wybaczcie mi. Więc słuchajcie, tyle soli zwykłej na tą ilość mięsa plus pozostałe składniki. Dalej, pieprz czarny. Tutaj to jest akurat kwestia indywidualna. dwa gramy na kilogram, tam pięć gramów sypiemy. Ale myślę, że pięć to będzie wystarczająco, dlatego żeby, o jest, żeby nie przepieprzyć. To nie jest dużo, jakby nie patrzeć. I teraz majeranek. Niektórzy go w ogóle nie dają. U nas w domu się daje, możesz to potwierdzić.
Potwierdzam.
Majeranek damy na oko. Nie będziemy tutaj odmierzać. Tak jak powiedziałem, niektórzy w ogóle nie dają. Ach, pięknie pachnie. Oczywiście majeranek, pieprz i wiele, wiele innych rzeczy do zrobienia wyrobów domowych. Wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Dobra, to mamy wszystko. Mleko było założenie wcześniejsze, żeby dodać, ale go nie dodamy. Teraz musimy sobie to wszystko porządnie wyrobić do takiej jednolitej masy, tak jak to jest mięso na kotlety mielone, czyli taki tatarek. Za momencik trochę smalcu z tego wytopionego
Słoniny.
ze słoniny na patelni będziemy smażyć, więc myślę, że jeśli chodzi o to wyrabianie, to poza wizją, bo ja będę to paluszkami wyrabiał. Tu mamy wyrobione mięcho. Tutaj jest patelnia z częścią tego wytopionego tłuszczu, czyli płynnego jeszcze smalcu. Więc podgrzewamy teraz i będziemy smażyć kotlety tak, jak to się kotlety smażyć powinno.
Po kilka minut z każdej strony i potem dalej oczywiście smalec będzie trzeba przecedzić, czyli skwarki wybrać. Niektórzy może nie będą wybierali. Ja wybiorę, podgrzewamy go później i do słojów. Kotlety razem ze smalcem. Ważna rzecz. Po każdej porcji, która była smażona na patelni, ten olej, olej, smalec, który tam właśnie był, przelewałem do tego wytopionego, gdzie już skwarki wyłowiłem. Pokaż, jak to wygląda. Dlatego, że ten smak z tego mięsa podczas smażenia tam już tam się mieszał, potem troszkę to się osadziło. Tłuszcz czysty dawałem na patelnię, żeby te kotlety były yy, ładne, bo wiadomo, jak smażymy na takim starym tłuszczu po którymś tam razie, to takie się robią, tu i tak na niektórych widać takie jakby przypalone miejsca. Ten tłuszcz niestety musiał nieco ostygnąć i tak będziemy te słoiki pasteryzować, bo będziemy jego przelewać przez takie drobniutkie sitko, żeby te wszystkie takie właśnie tamte te zanieczyszczenia wyłapać. Bierzemy słoiki. Słoiki są zero przecinek dziewięć litra. Nakrętki niestety każda inna
Z odzysku.
z odzysku, więc to nie jest tyle, na tyle ważne. I teraz do takiego słoiczka będziemy ładować te właśnie kotlety.
Znaczy one są ważne, jeśli chodzi o zakrętki, ale w przypadku, o wyglądzie tak, ale najlepiej jakby były nowe, ale no akurat nie mieliśmy.
Ale mówię o wyglądzie. No.
A druga rzecz jest taka, że akurat do takich, jak tam na przykład kiełbasa, czy tutaj z tym smalcem, to jakoś tak zawsze wychodzi, że nic się nie dzieje, a do przetworów to trzeba bardziej zwracać uwagę.
Gorące. To ostatnie były gorące. Wow. Cztery, pięć, patrz, ty sześć jakby było, nie? Tylko że takie maleństwa. Ale ja więcej tak jak teraz.
Akurat.
Sześć, sześć do słoiczka. Tak jak teraz. Dobrze. Tak robili kiedyś i tak ja zrobię teraz. Więc słuchajcie, ja ładuję te słoiczki i za chwilę nie wracam do Was. Przepyszne. Mm.
Na pewno, bo ty zrobiłeś.
Bardzo dobre. Zostawimy te sobie na ten, nie?
Dostawimy, no.
Mhm. Ja myślałem, że się przygotowałem jak na wojnę. Cztery słoiczki plus to, co tam, no i jednego zjadłem, nie? Dobra, no.
Jednego? Przyznaj się, ile opędzlować.
Nie przesadzaj. Takie drobne sitko, mam nadzieję, że przetrzyma. I zalewamy teraz smalcem. Chociaż tu z góry to jest czysty. Pokaż tutaj, jak się wlewa ładnie. I tak, kochani. Kiedyś robili, ja pamiętam jeszcze takie coś w takim glinianym garnku. No, pamiętam naprawdę. Taki młody, taki młody chłopak, a pamięta, nie?
No bo ty to jesteś jak dinozaur.
To...
Dinozaur ci powie. I takie coś odstawiamy później po pasteryzacji w piekarniku. W jakiej temperaturze proponujesz w tym naszym nowym piekarniku?
Ja?
No ty. Tak, żeby się pięknie zawekowało.
A w naszym góra-dół na sto, tak czterdzieści, niecałe sto pięćdziesiąt.
I bez termobiegu. Jak długo myślisz?
No to są duże słoiki.
No, żeby się ładnie zawekowało. Jeszcze troszeczkę, żeby było przykryte.
Mhm.
I ten smalec przejdzie pięknie tymi kotletami. Te kotlety będą zdatne do jedzenia po długim czasie.
Na godzinkę bym wstawiła do zimnego.
Na godzinkę.
Mhm.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Drugi słoiczek. Patrzcie. Bierzemy to. Pięknie to wygląda, nie?
Mhm.
I teraz co?
To weź te, te, no.
Te?
Mhm.
Zakręcamy.
Chociaż z doświadczenia wiem, że jak z odzysku to są najlepsze te od tych sałatek z Biedronki, nie?
Ach.
Ta nasza spiżarnia zielone.
Kurde. Dopóki nie zastygnie, to wygląda to tak właśnie e, przezroczyste. Więc robimy tak z całością i za momencik do piekarnika. sto pięćdziesiąt, góra dół bez termoobiegu, równiutka dziesiąta godzina. Spójrzcie, jak to wygląda. W ogóle nie wygląda na razie, ale tak robili, że tak powiem, nasi przodkowie i tak właśnie zrobię ja. Więc cierpliwie czekamy. Myślę, że z godzinkę wyłączamy, tak żeby tutaj te wieczka fajnie nam tak wciągnęły do środka i potem, jak już nam to wystygnie, to jest to tak długo wieczne, jak długo wytrzyma nakrętka. Gorące jeszcze, ale pokaż jak ładnie wciągły, wciągły wieczka.
Wciągnęły.
Każdy wie, o co chodzi.
No ja myślę, że nie.
Ty byś nie wiedziała. Tak jest. Słuchajcie, zaczęło już powoli ścinać. Widać, że ten smalec się robi taki bardziej już mętny. Od dołu taka fajna warstewka jest. Możesz tak już tak zrobić, żeby to było widać.
Gdzie?
Jak wszyscy wiemy, tłuszcz wypływa zawsze do góry, a tam na dole mamy jakieś yy, soczki z kotlecików, więc to jest właśnie to. I to jest właśnie coś najwspanialszego. Tu jeszcze tak widać, jak bąbluje.
Ja to bym jeszcze tak sztulnęła, bo tu są pęcherzyki powietrza.
Co?
O właśnie.
Nie podpuszczaj mnie.
No jeszcze jest, ale dobra, dobra.
Dobra, niech se będzie. Ja nie będę tu nic ruszał, wszystko wspaniale. I słuchajcie, takie właśnie słoje robiono kiedyś.
Bo nie było lodówek. Kiełbasa była niedawno na moim kanale, a tu mamy teraz kotlety. Generalnie podejrzewam, że w takim właśnie smalcu można trzymać wszystko. Tylko oczywiście jest to smalec, który był przeze mnie wytapiany, nie jest to smalec sklepowy, jakiś w kostkach, nie wiadomo z czym tam, e, jakiś parafina, czy, czy nie wiem jak to nazwać. Więc to jest nie byle jakiś smalec. U Żbika możecie kupić ten taki w tych tubach, e, porządny smalec, a z KOdem rabatowym ciopaty dziesięć ten smalec kupicie dziesięć procent taniej. Oczywiście nie tylko smalec, bo tam są najróżniejsze pyszne rzeczy. Tak, więc kochani, powrót do przeszłości. Jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Subskrypcja, dzwoneczek, tak to leciało. Będzie mi miło. I możecie napisać w komentarzach, co byście chcieli, żebym jeszcze zrobił na przykład w smalcu, bo tak mnie naszło, że już normalnie kiełbacha stoi, to stoi, jest, ja za chwilę będę na wojnę gotowy.
Mm.
No, bez kitu.
Mhm.
Więc to teraz nam tutaj zetnie się tak porządnie w warunkach kuchennych, w temperaturze pokojowej i do piwnicy na regał niech sobie czeka na trudne czasy. Oby takie nigdy nie nadeszły, ale jak to się mówi, w razie W. Więc tak, kochani, jeśli chodzi o wszystkie rzeczy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem razem z KOdem rabatowym Kostrzewski dziesięć pisane drukowanymi łącznie. Oczywiście nasze social media, grupa na Facebooku, to co jest za mną, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Kotlety w smalcu, fajna sprawa, polecam, pozdrawiam, cześć.